Dzień dobry, witam w próbie zakończenia dzisiaj gry Wilk i Zając, gdyż będziemy sobie kończyć tą gierkę, w tą gierkę dzisiaj grać, ponieważ jakby nie patrzeć, nie wiem, który to będzie piąty odcinek chyba, więc seria już powoli można byłoby ją kończyć. Po prostu. Czekajcie, jak to zrobić, bo nie jest takie proste. Nie mogę podskoczyć. Czekajcie, może muszę tak rzucić go nie mogę. Aha, w ten sposób, okej. Trzeba sprytem. A naprawdę jest ciężkie sterowanie w tej grze i w ogóle mam już dość tej gierki jak na po prostu pogranie sobie, ponieważ nawet jest trudna i skomplikowana. Chociaż, nie wiem, my gramy na poziomie trudności łatwym. Ja sobie nie daję w niej rady, czujecie? Jakie to jest trudne. Teraz będzie nas tu kogut jeszcze bił, więc to w ogóle utrudnienie. Na to można tak. Tego chłopka trzeba szybko rozwalić. No już mam połowę życia. Połowę życia, a przed nami jeszcze tyle, patrzcie, elementów. Na pewno z tym zającem sobie można poradzić w ten sposób. Nie wiem, czy tego sięgnę. Do tego chyba nie sięgnę. To śmieszne, tu też jest ciężko wskoczyć, ponieważ trzeba mieć umiejętności. Normalnie. Ach. Powiem wam, że kiedyś tą grę lata temu, oczywiście lata temu w to więcej grałem, to jakoś to się przechodziło. Ja nie pamiętam, żeby ta gra sprawiała tyle kłopotów. A teraz? To jest straszne, ile teraz potrafi sprawić taka głupia gierka kłopotów. Ale cóż, my próbujemy wskoczyć teraz właśnie za daleko. Wkurzające jest to, że te elementy są takie właśnie, teoretycznie jeszcze na nich stoimy, ale to już jest ich koniec. I jak kawałek dalej pójdziemy, to się po prostu zabijemy. To trzeba uważać. Tutaj jeszcze kamyczki. Kamyczki te zbiorę, tylko muszę je z rozpędu tak. Łocie, kromka chleba, ale chłop tu. Ale nas tu chłop zaskoczył, ten też nas porobi zaraz. Oj. Oj, wyczuwam problem. Tą kałużę trzeba przeskoczyć. Ale nas porobili. O, wiedziałem, że tutaj zając na pewno wyskoczy. Oj, jeszcze chłop nam pałką przydupcył. No nie. No nie. Trzeba jeszcze raz. Cięcie i widzimy się w tamtym miejscu.
Elegancko. To jest chłop z pałką. Jeszcze stoi w kałuży. Ejej. Tego kałużę mogę przeskoczyć. Aha, bo on tu podszedł. Dobra, tam do góry coś będzie. Będziemy musieli po sianku skakać. Co nas tu czeka? Czeka nas ten chłop, ale on nam nawet nic nie zrobił. Tu dwa żyćka, ale my idziemy dalej z tego co rozumiem, tak? Ten to tu działa telepatią niezłą. Już tu nie działa telepatią, ale tu działa telepatią, widzicie? No, czary. To są właśnie czary. Ale my nie mamy na czary czasu i bijemy go. Nie wiem kogo pierwszego, na pewno jego kogo chyba poczeka. Kurde, to było życie dodatkowe do zebrania. Aj, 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 a już tam nie wskoczę. Trudno. Dawaj tego koguta. Łe, kogo teraz? Tego, bo on naprawdę mocno wali, chłop. Teraz byśmy zająca jakoś dziabnęli. Tylko że jak skaczę tak... Łe, tutaj. A rzucę go kamieniem? Nie, a tak? O, tak, tak, ale cienko. Tu jest jakaś lina. Aha, i po linie pewnie... No, obawiam się, że ta lina może służyć do czegoś innego. Albo nie, albo nie. Tu przez ścianę mi nic nie zrobi. Ale i tak go sobie zwalimy, nam nie przeszkadzał. To ciekawe, jak myśmy na to wskoczyli. No i da się wskoczyć na ten budyneczek. I ja bym na niego chciał bardzo wskoczyć. Może się nie da. Może to można było górą przejść, wiecie? Też jest taka możliwość. Tak. Tutaj będzie skakania po tych drzewach. Nawet nie było tak źle. Tu będziemy mieli chyba bossa i koniec levelu. Tak jest. Idziemy dalej. Oczywiście w tej grze na start musi nas witać już coś, co nas bije. Tutaj mamy jaką matkę świnkę w stroju bikini. Tutaj dwa zające w ciężkim wydaniu. Okej, był królik Najman. Lecimy dalej. O, tutaj też nas atakują. No nie ma zmiłuj, nie ma łatwo. Zbieramy życie i jedziemy dalej. Ale powiem wam, że... Nie mogłem się nawet ruszyć. Ależ on ma moc. Powiem wam, że nawet jak na ostatni level, chociaż jest bardzo dużo przeciwników, to nie jest tak źle. Chyba nie jest tak źle. Tego chłopa trzeba, to z nim nie ma co, tutaj go, bo on jest naprawdę mocny. I on naprawdę nam tego życia dużo zabiera. Ło, to był jakiś big jump. Tutaj mamy Najmana. Szybko go bijemy i to będzie trampolinka chyba, co? Tak jest, zbieramy życie. I jedziemy dalej. Ale mamy go naprawdę już mało tego żyćka. Mam wrażenie, że jak zbieramy te medyczne, to one nam nic nie dają.
Nie no, trochę podnosi się ten zakres życia, ale... O nie! Zdążyłem. Jaki ze mnie czaruś. Ale go skasowałem. Widzieliście to? Przez ścianę. Wallbang. Okej. To żyćko bym sobie wskoczył, ponieważ mam ich dużo, ale nigdy, nigdy to się nie wie, czy się nie przyda, nie? Okay. Nie! Baustein. Oj, chuj. Zając nam pomógł. Jeszcze raz. No praktycznie tutaj nie było dużo skakania. Więcej takiego po prostu biegania. Czy to był jakiś taki cięższy może skok, nie? No trochę skakania też jest. I powinniśmy zaraz być chyba. Tak? To jest tutaj gdzieś się skuliśmy chyba, dokładnie tutaj. No to może nawet bez cięcia to zrobię, nie było tak źle w sumie. Aha, Najman. Okej. Łe, tutaj to mamy królików. Wow. Co to było? Wow. Tam na końcu jest coś mocnego. Okej, zaciekawiło mnie to. Jakaś łapa. Mamy trochę żyć, nie? Dwa. Może to nie jest jakoś bardzo dużo, ale może wystarczy na to, żeby pokonać tamtą łapę. Tylko jak? To jest pytanie, rzucać kamieniami? Czy to będzie najlepszy sposób? To było gdzieś tutaj, nie? W ogóle traktor przy jakiejś plaży. Okej, można go tak bić. On nam nie robi nic. Ale wielki bydlak zając. Jakiś zmutowany zajec. O, jest już boss gry. Finałowy. Ło, daliśmy mu radę. Trzeba się... Patrzcie, nie! Musiałem go dobić jeszcze. No i to powinien być koniec gry. Jej! Możemy wpisać swój wynik. Piszę Mero. I zatwierdzam swój wynik. Lichutki, ja wiem, że lichy, ale nie o to tu chodziło. Dobra, słuchajcie, koniec serii z Wilka i Zająca. Serię uważam za zamkniętą. Przeszliśmy sobie całą gierkę i jest fajnie. I w przyszłości jakieś inne, myślę, serie będą się pojawiały, trochę może lepszych gier. Dobra, ja wam dziękuję za dzisiaj i na razie, cześć.
Dogrywam to, gdyż jestem na końcu. Czekajcie, jeszcze raz wyjdę. Pewnie mi się uda wyjść do tego. Patrzcie. Ogarnąłem, że w tej grze się kucało. Na samym końcu gry. Mogło się przydać. Jeden raz. Ale już trudno. <laughs> Na razie. Nie zapomnijcie o subie i łapce.